Miejski Dom Kultury w Lubaniu zaprasza na Festiwal Pieśni Maryjnych.
Zapraszamy bardzo serdecznie na Festiwal Pieśni Maryjnych, który organizujemy już po raz czwarty. Naszymi gośćmi będą takie zespoły jak Maksymilianki, Cisowianki, Malwy, Echo Bukowiny. Chcielibyśmy w czasie tego wydarzenia nawiązać do 200. rocznicy urodzin Stanisława Moniuszki, wielkiego polskiego kompozytora, dlatego zaprosiliśmy gościa specjalnego festiwalu. Będzie to górniczy chór męski z Lubina, który przybliży nam repertuar właśnie Stanisława Moniuszki i w tym sposobem włączymy się w obchody roku poświęconego właśnie osobie Stanisława Moniuszki. Zapraszam bardzo serdecznie. Patronat nad festiwalem objął dziekan dekanatu lubańskiego, ksiądz dr Bogusław Wolański. Współorganizatorem jest Polski Związek Chórów i Orkiestr, oddział dolnośląski. Zapraszamy bardzo serdecznie do sali widowiskowej Miejskiego Domu Kultury 19 maja o godzinie 15. Wstęp na wydarzenie jest wolny.